Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W obwodzie donieckim Rosjanie weszli już do Wielikiej Nowosiłki, zajmując jej południową dzielnicę. W okolicach Pokrowska zajęli natomiast Udaczna, wioskę znajdującą się na drodze do miasta, tym samym cementując swoją kontrolę nad tą trasą. Syrski oficjalnie wypowiedział się już w sprawie transferu ludzi z sił powietrznych do piechoty. Stwierdził bowiem, że są to specjaliści, których co prawda nie można zastąpić, no ale Ukraina ma tak dramatycz- dramatyczne braki na froncie, że nie da się ich już zwyczajnie uzupełnić zwykłym poborem. Innymi słowy, sam El Comandante twierdzi już, że sytuacja na froncie jest tragiczna. A chciałbym tylko przypomnieć, że w zeszłym tylko miesiącu według tylko oficjalnych danych zdezerterowało osiemnaście tysięcy żołnierzy, a liczba ta cały czas wzrasta. Nie mówiąc już w ogóle o stratach bojowych, czy ludziach, którzy się po prostu, że tak powiem, rozpłynęli. W tym samym czasie w Kijowie właśnie mieliśmy protesty członków rodzin, osób zaginionych, domagających się informacji odnośnie swoich bliskich. W momencie, gdy żołnierz ma status zaginionego, no to rodzinie nie trzeba wypłacać odszkodowania. Plus oficjalnie cyferki są fajniejsze. W związku z czym większość tych, którzy stracili życie, a nie byli członkiem któregoś z lokalnych fanklubów Bandery, no zwyczajnie kończą z tym statusem. Nie jest to zresztą pierwszy taki protest, a już na pewno nie jest to protest ostatni. Mieliśmy również naloty na infrastrukturę. W Dnipropietrowsku w wyniku ataku na lotnisko zginął duński instruktor lotniczy. Co on robił na Ukrainie, skoro załogi F szesnaście są podobno już wyszkolone? No na to pytanie odpowiedzcie sobie już sami. Mieliśmy również naloty w Kijowie i Połtawie. Ukraina również miała swoje naloty, tym razem głównie na sam zachód Rosji, to jest obwód tulski i kałuski. To są obwody graniczące z Białorusią. Celem były magazyny ropy naftowej, mieliśmy również ataki na Kazań i inne okolice Uralu, cel taki sam. Rafinerie i magazyny ropy no to bardzo łatwe cele dla ataków dronowych, no bo wiadomo, ropa jest łatwopalna i robi dużo boom, więc jest i co w telewizji potem pokazać. Jednakże Rosja ostrzeliwuje tego typu infrastrukturą od trzech lat i jakoś dużo to nie daje, a sama Rosja jest jednak troszeczkę większa od Ukrainy.
Na Ukrainie mieliśmy zatrzymania generałów dowodzących obroną obwodu charkowskiego w dwudziestym czwartym. Zaniedbania były tam lekko mówiąc znaczące. Choć za największe zaniedbania, to jest za przygotowywanie fortyfikacji, które nie istniały, to odpowiadał akurat mer obwodu, który zatrzymany na, na tę chwilę nie został. Zresztą koniec końców to wejście Rosjan aż tak głębokie tutaj nie było. Dużo bardziej na pakę według mnie zasługują ludzie od obwodu donieckiego i ataku na Kursk. Wraz z tymi panami aresztowano zresztą też dowódcę tej słynnej już sto pięćdziesiątej piątej Brygady, co zdezerterowała z Pokrowska. Rosja zapowiedziała, że nie wpuści brytyjskich okrętów na Morze Azowskie. Jest to część Morza Czarnego, będąca na tę chwilę de facto morzem wewnętrznym Rosji. Jednakże ten dokument dopuszcza stacjonowanie na Ukrainie brytyjskich wojsk, floty, a także nawet budowę w przyszłości baz wojskowych. A przypomnijmy też, że Wielka Brytania to Krymu akurat nie uznaje za część Rosji. Zresztą mieliśmy już jeden taki incydent z udziałem Brytoli na Morzu Azowskim jeszcze przed tą wojną. No Brytolom bardzo zależy na podtrzymaniu tego konfliktu, więc w najbliższych miesiącach możemy z ich strony spodziewać się kolejnych prowokacji. A propos prowokacji, mamy nowe doniesienia odnośnie uszkodzeń kabli na Bałtyku. Mianowicie Washington Post twierdzi, że wedle ich ustaleń sprawcami tych wypadków nie byli wcale Rosjanie. Tak w zasadzie to nikt nie jest sprawcą, ot po prostu seria niefortunnych zdarzeń. Jak dla mnie to trochę dziwne, że wszystkie kable internetowe pomiędzy Estonią a Finlandią zostały przez przypadek przecięte. Podobnie przecięto część kabli między Niemcami a Szwecją, już nie mówiąc o kablach w Norwegii, która co prawda nie leży na Bałtyku, ale należy do NATO. Jak dla mnie to wygląda po prostu na prowokację, która zwyczajnie nie wyszła i trzeba teraz po prostu wyciszyć sprawę. Bo gdyby to byli Rosjanie, no to nawet nadejście Trumpa by tutaj nic nie pomogło. Litwa oskarża Rosję natomiast o następny sabotaż, mianowicie o zakłócanie sygnałów G P S. Podają już nawet jeden przykład, konkretnie to samolot pasażerski Ryanaira, który miał lądować awaryjnie w Wilnie właśnie ze względu na problemy z G P S-em. Firma ta zawiesiła nawet na tę chwilę loty na Litwę. Szczerze mówiąc, nie jest to dla mnie nieprawdopodobne, choć Litwini są tutaj też sami sobie winni, no bo ta, w tamtejszej przestrzeni powietrznej latają drony szpiegowskie, które dostarczają dane o ruchach rosyjskiego wojska. No a przypomnę, że Rosja to właśnie toczy wojnę.
Szwecja po raz pierwszy wysyła swoje wojska do udziału w Międzynarodowej Brygadzie NATO. Konkretniej to do jednostki stacjonującej na Łotwie ma zostać wysłany jeden szwedzki batalion zmechanizowany. Takie brygady międzynarodowe zazwyczaj są tworzone z wojsk krajów znajdujących się blisko siebie. No, ta na Łotwie jest najnowszą jednostką tego typu, powstałą już po wybuchu tej wojny. Większość tej jednostki, co ciekawe, stanowią Niemcy. Amerykanom jakoś niespecjalnie śpieszno do stacjonowania w tym regionie. Nasi natomiast teraz chcą się wykazać. Trzaskowski ogłosił bowiem plany zagospodarowania Szpiegowa. Mianowicie mają tam powstać bloki z mieszkaniami służbowymi dla policjantów. Co jak co, ale M S, ale M S W to ma akurat w Warszawie wystarczającą ilość takich mieszkań, z tym, że one są praktycznie dziedziczne. Wracając, to nie chce mi się wierzyć, że kompleks mieszkań należący wcześniej do rosyjskich służb specjalnych zostanie oddany na kwatery dla krawężników. Znając życie, to te budynki zostały odpowiednio dostosowane do pracy wywiadowczej. Trzeba pamiętać też, że policja policji nierówna. W Izraelu mieliśmy już pierwszą wymianę zakładników. Trzy pejsate kobiety za dziewięćdziesięciu Palestyńczyków. Zakładniczki przyjechały całe i zdrowe, nawet dostały torby z pamiątkami z logiem Hamasu. Co by nie mówić o całej tej wojnie, to one jednak nie były tam no na wakacjach, więc to trochę jak dla mnie zakrawa o absurd. Z drugiej strony rok to sporo czasu na rozwinięcie się syndromu sztokholmskiego. Podobno miały również mieć wystawione dokumenty po arabsku i hebrajsku potwierdzające ich zwolnienie wraz z dokumentami odnośnie ich pobytu. Wiadomo, że to jest bardziej propaganda, stronie izraelskiej nie są potrzebne żadne dokumenty od Hamasu, ale prasa już zdążyła się do nich dobrać. Trzeba pamiętać też, że na tę chwilę to według tego traktatu pokojowego to Hamas jest w ogóle legalną władzą na terenie Gazy. Tym samym chcą się tutaj wykazać, że są na tyle dobrze zorganizowani, że mają już nawet własną biurokrację. Przed i w czasie wojny formalnie sprawowała władzę tutaj Fatah, sprawująca również rządy na zachodnim brzegu. Te formacje, no choć obie składają się z Palestyńczyków, no to nie są wobec siebie za bardzo przyjazne. A w czasie wojny w Syrii to nawet walczyły ze sobą po dwóch stronach konfliktu. Hamas niby odłączył się od Bractwa Muzułmańskiego, no ale jednak wciąż mają powiązania z niektórymi dżihadystami. Jakkolwiek teoretycznie tak przynajmniej wolałbym rządy świeckie, no to jak widać z pejsaczami chyba nie da się postępować inaczej.
W Ameryce mamy w końcu zaprzysiężenie Donalda Trumpa. Co ciekawe, na inauguracji nie było ani Zełenskiego, który prosił o zaproszenie trzy razy z rzędu, ani nikogo z Ukrainy, co też wysyła dosyć jasny sygnał dla świata. Joe Biden zdążył jeszcze rzutem na taśmę ułaskawić Antoniego Fauciego, mimo że wyrok w jego sprawie jeszcze nie zapadł. Konsekwencji nie poniosą też oskarżeni o kłamstwa w sprawie laptopa Huntera Bidena i jeszcze kilka osób podobnego pokroju. To tak jakby ktoś na ułaskawienia Dudy narzekał. W każdym bądź razie jego era się w końcu skończyła. Pierwszymi zmianami, jakie ma wprowadzić nowy prezydent, to kara śmierci na szczeblu federalnym, ale co dla nas ważniejsze, ma też wprowadzić dekret zakazujący pomocy ze strony rządu amerykańskiego innym krajom, jeżeli nie jest to zgodne z interesami U S A. Tutaj diabeł tkwi w szczegółach, bo pomoc rządu amerykańskiego nigdy nie jest bezinteresowna, tylko to, co zazwyczaj dostają w zamian, jest po prostu ukryte. Ta pomoc trafia do konkretnych osób w zamian za wierność amerykańskiemu Deep State'owi. No tylko, że o tym oczywiście głośno nikt nie powie, a tutaj będą musieli. W ten sposób Trump w praktyce ogranicza wydatki budżetowe idące do różnych dziwnych organizacji szerzących demokrację. Teraz mamy jeszcze jedno kluczowe w tym przypadku pytanie, mianowicie kto będzie oceniał, czy pomoc jest dla Ameryki korzystna. Oczywiście to też nie tak, że to wszystko padnie, no sam Donald zapewne nie chciałby, żeby to padło całkowicie. No jakby nie patrzeć, tego typu działania też są w wielu przypadkach dla Ameryki zwyczajnie korzystne. No ale na pewno będzie miał dzięki temu dużo większą kontrolę nad tym procederem niż jego poprzednicy. Były członek Komisji Europejskiej Thierry Breton, ten sam, który niedawno chwalił się odwołaniem wyborów w Rumunii, został właśnie członkiem zarządu Bank of America. Od razu widać, od kogo oni są. Ja sobie dam, dam wszystko uciąć, że osoba o takiej pozycji jak on, gdyby chciała tylko, byłaby w stanie znaleźć podobną pozycję w jakimś zarządzie spółki europejskiej. A propos jeszcze Ameryki, Lindsey Graham publicznie już poparł Kasha Patela na stanowisko zastępcy dyre... nie, na stanowisko dyrektora C I A. Biorąc pod uwagę, jaką Graham jest kanalią, no to nie wróży zbyt dobrze. Choć trzeba pamiętać, że Donald też musi robić pewne ustępstwa. Ale też ten sam senator, mimo bycia teoretycznie jednym z najbardziej prowojennych członków Senatu, nie wydaje mi się mimo wszystko być jakimś takim ideowym bojownikiem. On po prostu mówi to, co mu się każe. Zresztą on już kilka razy w czasie nawet kampanii wyborczej próbował podlizywać się Trumpowi, więc jego słowa też można różnie odczytywać.
Ale mieliśmy też inną ciekawą wypowiedź okołoprezydencką ze strony samego sztabu prezydenckiego. Mianowicie Steve Bannon stwierdził, że Ukraina ma dużą szansę na stanie się drugim Wietnamem. Ja bym powiedział, że w sumie to trzecim, bo mieliśmy jeszcze przecież Afganistan. Sposobem na wyjście z tej sytuacji miałby być powrót do rozmów dyplomatycznych. O Putinie można powiedzieć wiele, ale nie to, że jest niecierpliwy. A całość z pewnością da się zaaranżować tak, by Ameryka, wy... a przynajmniej Trump wyszedł z tego cało. Zresztą nowy prezydent już zarządził, by zorganizować spotkanie z Putinem w najbliższym czasie, cokolwiek by to nie oznaczało. TikTok wrócił. Co prawda jest to śmiertelne niebezpieczeństwo dla amerykańskiej demokracji, ale, ale jak widać nie na tyle, by Trump nie mógł wcześniej sobie o tym porozmawiać z Xi Jinpingiem. Co prawda to nie wina samego Trumpa, ale U S A jako państwo zdążyło już tutaj zrobić z siebie pośmiewisko. Już nie mówiąc, że migracja części Amerykanów na tę stricte chińską aplikację już się rozpoczęła, także zanim Trump rozpocznie rozmowy, to się w ogóle może okazać, że TikTok tamtejszym władzom już zwyczajnie nie jest potrzebny. W ramach inauguracji Trumpa mieliśmy również wypuszczoną kryptowalutę, która oczywiście po zaprzysiężeniu od razu poleciała w dół. W sumie nie wiem, czego ci nabywcy się spodziewali. Pytanie natomiast, czego Trump się spodziewał, bo jakby nie patrzeć, jest to oszustwo finansowane sygnowane jego imieniem. No i też Urzędem Prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeżeli chcecie wesprzeć mnie finansowo, link do zbiórki znajdziecie w komentarzu przypiętym pod filmem, podobnie jak linki do wszystkich artykułów użytych w materiale, a jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.